Dzień dobry. Wymowa głosek dźwięcznych nie musi być trudna. Trzeba jednak trenować, żeby generator dźwięku, czyli twoja krtań, radyjko w gardle, włączało się zawsze w odpowiednim momencie. Przeczytam wierszyk o dziwnym zegarze. Ty słuchaj i naśladuj bicie zegara. Przedłużaj głoskę m, tak by czuć wibrację w nosie. Zegar na kominie od lat z tego słynie, że gdy coś się stanie, słychać wnet bimbanie. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Teraz ty. Gdy raz Olek rano stłukł sobie kolano, zegar, czy wierzycie, zaczął zaraz bicie. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Teraz ty. A gdy małej Zuzi usiadł bąk na buzi, to zaraz bimbanie powiedziało mamie. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Teraz ty. Kiedy dziadek Klary zgubił okulary, to zegar od razu bimbał bez rozkazu. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Teraz ty. A kiedy znów babcie pogubiły kapcie, to zegar zmartwiony bił tak niestrudzony. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Teraz ty. Martwi się rodzina, jakaż to przyczyna zegarowi każe bimbać według zdarzeń. Dzisiaj wcześnie rano fachowca wezwano, by zegar naprawił, mechanizm ustawił. I teraz, kolego, zegar słynie z tego, że bimba rodzinie kwadrans po godzinie. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Teraz ty.
Znakomicie. Wiesz, ile to kwadrans? Tak, piętnaście minut. Zatem zegar nadal pozostaje niesforny, bijąc zamiast o pełnych godzinach, to piętnaście minut po. Do jutra.